Ale ja wam chcę taki krótki film nagram wam i ogółem byłem na wycieczce i po prostu znalazłem nie na kolację, na podwieczorek szarańcze. O.
Pokaż.
O.
No.
I właśnie chcę na podwieczorek wam pokazać. O. O to.
Dawaj głowę.
O. O.
Samą głowę.
Jak guma. Donald. <laughs> Trzymaj się.